Wokół ludzi czuję nieswoje się, ale ty potrafisz z tego wyleczyć. Jak chcieli mnie zabić, ty łowiłaś ze mną, a w torebce nosiłaś po dwie przynęty. Oj nie, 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 ty nigdy nie wbijesz mi haczyka w plecy. Jesteś mój G, jesteś OG. Jeśli łowimy, to kurwa łowimy, już nigdy nie chcę sam być. Będę cię kochać, aż będę martwy. Dla innych jestem największy, ale dla ciebie dziś będę wędkarzem albo karpiarzem. Porwę cię tam, gdzie już nie będzie burzy. Choć kocham, kiedy pada na noc deszcz. Odjebie skurwiela, jeśli rybę ruszy, no bo ciebie kocham. Nie widzę rybek bez ciebie, ty jesteś mą małą ribi. Codziennie masz dwa haczyki. Co dzień będę śpiewał 100 lat. Nie widzę rybek bez ciebie. Już przestań pierdolić i wsiadaj, nie chcę siedzieć w łódce bez ciebie. Jesteś ładniejsza niż ta ryba, a ona już była piękna. Powiedz mi, ile to znaczy na ryby. Jesteś ładniejsza niż ta ryba, a ona już była piękna. Powiedz mi, ile to znaczy na ryby. Na ryby. Na ryby. Na ryby.